Weźcie mnie.
Weźcie Omertę, no, Omertę.
Weź Omertę, weź Omertę.
Omerta, chodź.
Wiesz, jaki będzie ryk, jak oni mnie usłyszą, kurwa?
Ej, dobra.
Ej!
Mamy dwóch na motorze z SSG.
Ej.
Chyba.
Gdzie?
Fleka, Lesek.
Co jest kubane byku?
Jakiej ekipy jesteście? Fleka, Lesek, Fleka, Lesek na motorze są.
Kurwa, 15 FPS-ów.
Teraz jesteśmy po lewej Fleka, Lesek.
No już dojeżdżamy, już dojeżdżamy.
Dawaj, dawaj, to oni. O
Ale nie tak!
Łapy, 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 łapy.
To za kurwy brzydkie.
Ej no. Kurwa.
Leży kiew, leży, psy tu jadą.
Zawijajcie, zawijajcie.
A.
Mamy zawijać? Mamy FTS-a.
Zjedź na pobocze, no. Jak zgaszą silnik, oni to też. Chodź, chodź, tutaj podajemy. Podajemy ich.
Łapy, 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 celujemy.
Łapy, łapy, łapy.
Leży kiera, leży kiera. Jedziecie na tego Pacyfika?
Jadę, jadę.
Benzo.
Kurwa, Rocket League pierdolony, wypierdalać!
Co wy co panowie?
To Rexo w trakołku się do mnie pruło, dawaj.
Ej, weź tym Morexo wypierdalaj, daj mi odcinek na pierdolę.
Ręce, ręce, ręce. Kiera leży. Drugi leży.
Dobra.
Wypierdalaj, frajerze. Się prujesz, kurwa.
Jak coś to mam zakładnika, mam zakładnika.
Ej, ej, Kasti, Kasti, nie jąkaj się, kurwa.
Na chuj ty mi rekin do nam napierdalają.
Ale nie odjeżdżaj, no nie odjeżdżaj.
Nie odezwałem się słowem nawet.
Wyjdź, wyjdź. Bądź zakładnikiem.
Łapy, łapy, będzie zakładnik, będzie zakładnik.
A was zostawimy, ale daj się, daj, no weź tylko łapę i...
Dobra, nie zabieram mu nic, ale łapy podnoś.
Czemu?
Na
No już no.
To bana za to zrobił.
Ka się pakujcie. No my co my chcemy Pacyfika zrobić?
Chodź do środka.
A czym w ogóle uciekamy? Na co brać?
Uciekamy na BMK i tego trójkę,
Daj mi, bo ja będę kręcił, daj mi.
Że on jedzie właśnie na kod 0 i on w ogóle to nie, to free napad jest.
No to wyjeba, no to chodź coś.
Ja poczekam na nich.
Nie, oni mówią, że to jest free napad, że oni to nawet nie
Ilu nas jest w środku?
Tam tych rozjeb... Co to za ekipa była? On tak, rekin to my, rekin!
No to taka kurwa, to taki debil co kiedyś był na
my. To nie rekin.
O, policja, policja, do środka, ja negocjuję.
O, wracajcie, wracajcie, wracajcie.
Rekin to my, nie strzelaj.
Jest PD jak coś przyjechał.
Na tym kurwa kółku.
Rekin, rekin, jestem twoim fanem, jestem fanem Masora.
Dzień dobry!
Rekin, jestem u ciebie na Discordzie.
Kurwa, to
Rekin, jestem na Masora, mogę na Masora?
Kurwa pierdolone dzik na tym radiu.
O, więcej policji. Cześć!
Hejka.
Double D, battle die. Saba sebdus, a bararararara. Ja wolę brazylijskiego fonka, ale to też może być.
Ej, mogę mieć pytanie, czy nie mogę?
Pytaj.
Ej, to Audi to jest policyjka w grali, ci to pokaż.
Ta.
Pokaż syreny, jak działają.
Chujowo, ale są.
Mogę luknąć, dzięki za pozwolenie. Aha, brzydkie.
Ostatnia osoba od kula.
Ruda, ty tak rozkazujesz, lubię to, kurwa.
Ona lubi dominować. Okej.
Halo. A chodź tam, Omerta.
Halo. Okay.
Andrzeja Duda i Morawieckiego.
Słyszał pan.
Takie 28 lat na prawą sierżant. Będę waszym negocjatorem. Słucham.
Nasze żądania. No dobra, zacznijmy. Trzech zakładników, napastników jest bodajże sześciu.
Dziękuję. Nie, no dobra, nie.
Nasze żądania to są odjazdy na dwa pojazdy i wolne w dodatku i w sumie chyba tyle.
Ej, weź coś od tyłu.
Czyli no to dwa auta, tak?
No na dwa auta, dokładnie tak.
Zobacz sobie czat, co
Ile was jeszcze raz?
Sześciu.
Dobra, czekaj.
Kocham Andrzeja Dudę i Morawieckiego, kocham Andrzeja Dudę.
Dobra, do środka, bo znowu jakieś ostrzeżenie dzikie dostaniemy. Moja kadencja negocjatora jeszcze musi trochę potrwać.
Ej, dobra, bo oni chyba nie są zapisem, bo przyszedłem, powiedziałem, że kocham Andrzeja Dudę i Morawieckiego, a oni mnie nawyzywali.
Czy nie?
Nie, bo i tak nie dostanę.
Nie negocjatorze, zmieniło się jedno.
Słucham.
Mamy jednak czterech zakładników.
No to nakładam wam pierwsze ostrzeżenie negocjatorskie na wzięcie następnego zakładnika.
A, okej, dziękujemy.
Po drugie nie zgadzamy się na żądania.
A, czemu?
Na jeden wolny odjazd możemy się zgodzić, na pewno nie na dwa.
Ale i tak was najebiemy.
Cicho!
Pojebało cię!
Wracasz, wracasz. No co to za głupi karzeł jebany?
No,
Chuj ci w ryja, no jesteś...
Weź go do skarbca, włóż i spierdalaj.
No i teraz go kurwa gwałcimy, gwałcimy go jak coś. Nie, nie robimy tego.
Ale co drugie ostrzeżenie, kurwa?
Teraz w ryj,
No za co, bo on wyszedł.
Tak, za wyjście w stronę negocjatora.
Drugie ostrzeżenie?
To ja nakładam przerwę w obradach.
Możemy się zgodzić, mówię, na jeden wolny odjazd.
A czemu na jeden, a nie na dwa?
Tylko na jeden.
Mamy czterech zakładników, proszę pana. To jest nieszanowanie ludzkiego życia w tej chwili.
Ja Ja szanuję parca, ale nie mogę się zgodzić.
Chcemy... Proszę?
Oni są na pele.
Ale czemu nie może pan się zgodzić? Na dwa auta chcemy po prostu uciec. Mamy czterech zakładników.
PMW z tyłu.
No, dostaną pizdę człowieku i
Co?
Ile osób jest PMW z tyłu?
jeszcze pewnie dostajemy lot od policji.
Znaczy no, my się rozdzielimy, 3 po 3 się rozdzielimy na auta.
No mówię panu, nie mogę się na to skoczyć. Jak dla mnie propozycja jest taka, że jeden wolny odjazd na jakieś auto z dwóch i najwyżej weźmiecie się na kolanka pod to bagażnika co w stylu.
Ale to nie chodzi o to, że my nie możemy się wziąć, po prostu my chcemy na dwa uciekać. Taki mamy plan i takie mamy założenia. Więc jeżeli...
Nie mogę skoczyć.
No to kwestia sporna, musi pan poczekać jeszcze chwilę. Ej, mają kija w dupie i się nie chcą zgodzić na te dwa auta jak coś.
Możecie sobie wziąć sześć razy.
Ty, Karzeł wrócił, Mustang.
Na auto. A nas będzie...
A, jaki debil!
Chuj ty jebany inwalidą umysłowy.
O, tu jest.
Ej, weź trzymaj karło, bo...
Panie policjancie, czemu są koguty?
Trzymaj karła.
Koguty się liżą jak
Ej, dobra, to będzie nasza wkurwiałka, czekaj.
Wyjeb go kurwa, MadBlast.
Kasti, włączam cię!
MadBlast.
A ten mój import jest strasznie chujowy, więc nie ma co.
Halo, zadziałaj, kurwo.
Tak.
MadBlast, zobacz.
Idziemy wam na rękę, może być was dycha.
A do mnie strzela!
Jezu, ten...
Ja pierdolę.
Ty kurwa chory kastrat.
A nas może być 7. O jednego więcej.
Nie wiem, jak ci tu kurwa stara musiała skrzywdzić, jaką musiała dziwką być, żeby urodzić takie gówno kurwa.
Idziemy wam na rękę.
Strzel do niego.
Nas może być 7, ich 10 i mają 6 radiowozów, wtedy może się zgodzą na dwa wolne odjazdy.
Zatrzymię.
Karzeł, mam karła na smyczy.
Piękne.
Trzymaj go mocno, kurwa, zdominuj go.
Trzymam, zaraz go zdominuję.
Ej, weź- Ile?
Wiecie ile on ma lat?
Ile?
Ty powiedz.
14.
O, idealny wiek.
Ty co?
A ty co?
Andrzeja Dudę,
Jajco, frajerze.
Masz na dupę.
Taki żyj.
I Morawieckiego!
No wy psychole, no zróbcie coś z tą policją, a nie, za co dostajecie kasę?
Zamknij ryja, kurwa, bo cię zabiję.
Za prostytucję.
Za twoją matkę, kurwę.
Za prostytucję.
Na zasiłku szmatę. Stój, karzeł.
Ile to jeszcze potrwa?
0-0 to jest taki spokaniec, AK kurwa psychiczny, co mnie respektuje. Nie chce się zgodzić na większy limit.
Jak wychodzę i krzyczę, że zramy negocjacje, wyjebane mamy.
Ej, to mnie rozkujcie.
No szmato nie, szmato nie!
Kurwa, patrz
No nie rób tego, Mustang! Wypierdaj do środka, jeszcze karła ogarnę.
Dobra, zgodzili się na większy limit.
Ale jaki limit? Od nas 7, od 10?
7, 10 i na dwa wolne odjazdy.
Co?
Nie wiem, ale się tak wkurwiony, ten każdy w środku Pacyfiku, kurwa, go zabijam zaraz.
Kurwa, czemu
Nie wychodzi się z Allah Akbar. Na chuj my taką
Mustang wyruchał karła, Mustang wyruchał karła.
Jak to?
Przypadkowe.
To normalne.
To jest pedofilia, kurwa, w tym momencie. Witam.
Klękaj, kurwa.
Gadamy się, no.
Nie rób mu nic
Tym omertą, kurwo jebana.
Dawaj Omerta, zrób to Zrób to z nim, co zrobiłeś z
Klękaj!
Spoko, wyjebane.
własną
Klękaj, kurwa, cię zeszmacać jak dziwkę.
Nie słuchajcie tego, co w środku, nie słuchajcie tego. Tam się nic nie dzieje.
O Jezu, tak, karzeł, tak, tak.
Na dwa odjazdy.
O Jezu!
No, my jesteśmy ready.
Rozkuj mnie, geju.
Wypierdalaj, karzeł. Nie, on nie bij go, idioto!
No i le.
On go nie pobił, on go nie pobił.
Zamknąć pizdy, kod 0, bo nie słyszę nic.
Kod zero, kod zero!
Kod zero?
Kod zero, kod zero.
Kod 100, kod 100, jak...
Ej, pojebało cię. O, o, o.
Nie, potem, misiaku. Właśnie się nie ruchamy.
Kurwa, szkoda.
Jeden, ja pojadę za czarną BMK, U2 jedzie
Jebać czarne kurwy.
Czyli twoją mamę.
BMW M8.
Ty powiedziałeś, kurwo?
Ja muszę zgasić światło.
Tak, przejdziemy sobie
Chłopaki, mój kolega was wjechał.
Zaraz ci w starą wiader ja zamykasz. No zielone mieliśmy, nie?
Macie, macie, tak.
Tu prosto imo. A, Wigera przestrzeliło. Ajajaj.
Jest idealnie.
Dobra, jest git.
Ty, no nawet dobrze wyszło. <laughs> My jesteśmy free raczej już. Może ty spierdolisz teraz.
Mamy free ogólnie już.
Macie tą helkę na sobie czy nie?
Naprawić auto?
Mamy, jedziemy na bazę.
No to, no debilu, to wleć pod jakiś most i nie będziesz już miał.
Ale mamy jeszcze M2 psychola. Można to zrobić.
O, jesteśmy, no.
Weź spituj.
Tu jesteśmy, halo.
Pościgu. Są na wsparcie.
Jak nas liczyłeś, byliśmy za ciężarówką.
Dobra, uciekaj Benzo, a nie gadaj z nim.
To będziesz pytanie spróbował.
Jak
Wyjebałem ich, kurwa,
Uciekamy, jedziemy, jedziemy.
Skoczyliśmy na autostradę.
Kurwa.
O kurwa.
Skok dojebał.
Oni wyskoczyli, wyskoczyli, wyskoczyli.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Nie macie ich, nie macie ich, nie wyskoczyli.
Benzo spierdalaj, nic ty jedziesz, kurwa, im na czołówkę.
Ja mam na czołówkę, bo was tam nie ma. Wyspierdalajcie też. My jedziemy na baskę. <laughs>